Witam wszystkich, z tej strony Alloc, a to jest kolejny odcinek z B F trzy.
Siadaj, siadaj!
Jest ze mną Duszek i Rubek, Krzysiu.
Siadaj! Cześć, siadaj!
Siemaneczko.
Tak, to jest Ślązok z krwi i kości.
Obok wujka Bochuna.
Yy, tak, i, i on będzie z nami tutaj grał. Gra tak samo jak ja, czyli prawie wcale.
Czyli lamimy.
No, lamimy sobie.
Ja jestem najlepszy.
Jak już lamić to we dwóch.
Się tak nie wywyższaj.
No i...
My?
No skąd to? Co to za ciota?
Ja nie mam w kogo strzelać.
No co za kamper pierdzielony? Co za...
Skąd oni strzelają?
Nie.
Z samochodów, proszę ciebie, z samochodów.
O, w helikopterze jestem.
Też strzelają do mnie.
Jestem z wami? Ła, no! Chłopie, no ty tak nie rób.
Mayday, mayday, mayday!
No nie mogę do niego celować. Reperuj to.
Wychodzić z tego helikoptera, wychodzić z tego helikoptera, mówię.
I no, i no uwaga, bo to jest ta strefa.
No ale działań wojennych przekroczyłem terytorium, chłopie. No bo zdechnę. Uff, ostatnią sekundę zdążyłem, nie?
Aj ty.
<laughs> Helikopter mnie namierzył.
Kurna!
Nie. Jak można tak dziurawić ludzi? No rozbił się tam, kurde, co za...
Ja go, zas- ja go zestrzeliłem.
Tak, tak, jasne.
No tak.
No, no, no.
No.
No, potwierdzam niestety. <laughs>
Nie kłam.
Chodź.
<laughs> Nie podlizuj się duszkowi.
Nie, ja, ja jego ministrantem
Pany na E.
Chodź na to, na, o, właśnie.
niestety nie zostałem.
Ej, widzicie?
Na wprost są. Na wprost.
Sko sko skosy.
Ujo!
Skosy! Jezus Maria, zdradziłeś nas, ty idioto. Ja pierdolę.
No te, ale ich zabiłem.
Ja też.
A ja zginąłem.
Ja, ja też.
Wiedzieli, do kogo strzelać jej.
I to jest wyrzutnia rakiet jakoś fajna.
Mość jest tu, może jest.
Mhm.
Może. Te, bo...
Gdzie on jest?
Ale co ty się tak wygrzewasz na tym?
No ty, tu był koleś. O, jest, tam.
Ej, to jest ten... A nie. Wiem, jak to zestrzelił.
O, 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 dobra, nie strzelaj. No. Ty suko! No jednak snajperka mi potrzebna.
<laughs> Jest jakieś tu fajne miejsce do kampienia.
Tym by tylko kampił, no.
Ale ze snajperki, chłopie, to jest zabawa. Panie, nie tędy droga.
Będzie się działo. S K S-a biorę i chopię i napierdzielam do nich.
No, też S K S mi się podoba, jest najlepszy chyba.
Pewnie nie, ale...
Najlepsze to jest J N G.
Jak?
Tylko, że J N G, tylko że to jest w premium.
No. A my takiego czegoś nie posiadamy, duszku.
No ja wiem, niestety.
My jesteśmy ten, te normalne chłopaki.
No właśnie, chopoki ze Śląska. Chociaż ten nie jest, Alloc nie jest ze Śląska.
Duszek, przez takich jak ty dobre chłopaki idą siedzieć.
<laughs>
Co?
Przez takich jak ty, dobre chłopaki idą siedzieć.
No, a co ty tam siedzisz w tym kontenerze? Zaraz ci ten kontener rozwalę. <laughs>
No wyłaź, kurde, chamie!
No kurde, aż mi się amunicja skończyła. Tam jest czołg, uwaga na niego.
No nie! Odsłonij mnie! Oła, spadłem aż.
Uwaga, tam jest czołg. Za...
Tam jest jeden przed tobą. <clears throat> Bardzo ładnie.
Podziurawiony. Kurde. Zniszczę wszystkich, a nie, albo nie, tutaj to nie wychodzę. Ty, ty!
<laughs>
Alloc, dostaniesz dziesięć punktów.
Płotek tu jest.
Ha, za respa. To czemu tyś w niego nie strzelał?
Oła, no! No nie, bo się wrócił!
Alloc, no jak tyś to zrobił, ty?
Nie wiem, ale żeśmy dostali w pierdol.
No chyba tak. Czasami trzeba to przetrwać.
Idziemy się na duszku, odrodzimy zaraz i...
I będzie git.
Fajnie, że zginąłem.
No ekstra i na respie jestem, idę do czołgu, nie?
<laughs> Pozwól, że ja czoł- jestem ten czołgistą.
No dobra, ale ja wsiądę, że będę pilnował.
O!
No, wy, wysiadaj.
No, jesteś w tym czołgu? No już.
Wysiadaj. A cię potraktował.
Czekaj, opancerzenie mam, termowizja mam i to jest, okej, jadę, jadziemy.
Dalej jedź, no.
Panie, nie żeby coś, ale wszystkie punkty mamy.
No to co? Jedź.
No to... Czyli teraz patru...
Jedź na D.
patrolujemy teren. Na D?
No jedź, że człowieku!
Czekaj, bo tu przejazdu nie ma.
No jest, z prawej strony.
No nie, nie przejadę tam, no z prawej.
O kurde.
Krzyku, a ty gdzie?
Jak się czujesz z nami, jak się czujesz, Krzysiu, że możesz z nami nagrywać?
Jak ma być cztery, to się całe trzęsa, nie? Bo to jest pierwsze moje takie coś.
<laughs> A czemu się trzęsiesz?
No bo tak pierwszy raz z wami grą. W ogóle tak, żeby coś było z tego na
To co?
Stój!
YouTube'a.
Bo tu są te miny.
Co? Już nie ma.
Są jeszcze dwie.
Gdzie?
No tutaj, ja widzę to na termowizji.
A czekaj, no cicho, cicho, widzę. Ale ja chyba nie mogę temu czemuś nic zrobić.
Strzelajcie w ten czołg.
Jaki czołg?
Który czołg?
Błagam was. Już przejechał. Jedzie na E.
Na E, dobra, jadę tam.
Łe, to daleko w porę.
Ty, jak gościa wywaliło!
<laughs> Ten jak go wyrzuciło, widziałeś to?
Tak.
Ja tylko widziałem, jak on leci, kurde, na butach, ty łyżwiarz jakiś.
<laughs>
Podeszwy to mu się spaliły na pewno.
Dosłownie.
<laughs>
Pomału tu. No jedź do góry.
Widzisz, tam jest jeep.
Gdzie?
No tutaj.
Widziałem gościa.
Y, teraz jadą samochodzikiem.
Cio, stój tu, powoli.
Zabity. Cio, jeszcze jeden tu był.
Nie, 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 chyba.
Dwóch było.
Serio?
Serio. Musi być tu. Jest jeszcze jeden.
Jest, jest.
Zdech.
Dobrze, ładnie.
Mówiłem, że dwóch. Dobra, jedź do góry, jedź do góry.
Helikopter, helikopter, strzel
Gdzie?
No, helikopter.
hej, po lewej.
Nie widzę.
Yy, widzisz teraz? Wyłania się.
Czekaj. Czekaj, bo muszę znaleźć twoją lufę.
Jesteście w czołgu?
O, jest twoja lufa, no. No i co, gdzie on jest?
No i tam gdzieś lata. Dobra, już chyba nie lata.
Dobra, jedź, chłopie. O, cicho.
Przed nami są ludzie. Hej, R P G! Kurna, jeep, jeep strzeliłem.
O kurde, broni sobie zmieniłem.
Jedź, jedź, jedź do przodu, duszek.
Ty, bo ja mam mało pancerza.
O, zeszczeli.
I zatrzymaj się przy tym jeepie. Znaczy jedź, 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 jeszcze, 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 jeszcze. I stój tu. Jak z góry będziemy, o, widzisz, tam coś jedzie?
Tam...
Tam strzelają.
Czekaj, ja chcę w czołg trafić. Nie trafiam w czołg.
I w nic więcej pewnie już nie trafisz.
O.
<laughs>
No wyłaź ty, skurczybyku. No nie mów, że nie zdech. Oni są kuloodporni, ty.
Wiesz co tutaj jest?
Ty, gdzie mi tu pod ryj, przejedź go gnoja.
Gdzie?
Skurczybyku, ty.
Dobra.
Zdech. Jaki prostak, ty, wyszedł nam pod ryj, nie, i strzelił.
Drugi!
Gdzie?
Dobra, dobra, już zabiłem go.
I tam jedzie czołg yy, z naprzeciwko.
No, widzimy go.
Widzę, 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 widzę.
O, helikopter.
Czekaj, z działa go.
Spadochroniarze?
Jedzie w waszą stronę. I jadą samochód.
A, rozwalony czołg, kurde! Znaczy ten helikopter, przepraszam bardzo. Ginisz ma to.
Kurna!
Dalej, bo tą ciężarówkę jak cofną chłopie w nos, to...
Nie, nie cofną nas tym, ale...
Aj, kurde.
Wiesz co to będzie? No cio, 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 cio!
Gdzie ty strzelasz?
No tu. Widziałeś go gnoja, strzel tu w ten murek mały.
Aha.
O, już zabity chyba. Dobra. Tu pomału.
Czekaj, tak się wyłania mi ten.
O, cicho, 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 koteczki są.
R P G!
No koteczki są, ja chciałem do nich strzelać.
U góry tam jest.
Gdzie?
Tam, gdzie strzelam.
Myślisz, że ja widzę, gdzie ty strzelasz.
Tam, gdzie mam lufę. Przed tobą.
No widzę. Ale nie widzę typa.
Tam jest u góry na tym.
Nie wiem.
Ja mam termowizję, więc widzę, czekaj.
A ja mogę też tę termowizję włączyć jakoś?
Jak się odblokujesz i sobie zobaczysz w wyposażeniu y, sprzętu jakby.
Mhm.
Ale jako dział nowy chyba nie możesz.
Ja mam już y, na M cztery A jeden.
To już chyba wiem, o co ci chodzi. Tam jest jakiś typek.
No.
A on biegnie jeszcze.
Y, tam, tam po górkach chodzą.
Widzę, on jest oznaczony. Ktoś go oznaczył. O, helikopter! Wyłącz się bardziej, wyłącz...
No, ładujcie, ładujcie w helikopter.
O, jest!
Czekaj, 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 czekaj. Ja go zaraz zniszczę.
Skurczybyku.
Tylko on się musi mi nastawić.
Cio?
Gdzie on jest?
Tu.
Nie widzę go.
Kurde, zdychaj, szmato!
Nadal go nie widzę. Jest.
Gdzie tam spadło? Kurde, dawaj go! Działo mi się zacięło, no! Chcę go zabić. O, dobrze. Musi tu gdzieś wyjść w końcu, nie?
U góry jest gościu na skałce.
Ej, bo on strzela teraz z R P G. Stój! Nie ruszaj się.
Czekaj, czekaj, czekaj. Tam są ludzie.
No i gdzie ty jedziesz?
No bo tam są ludzie przed nami.
Na dole?
Tutaj.
Aha.
Zabiłem.
Ty, on już tak szybko zszedł w dół? No to ładnie, nie? Ej, no bo się polimy.
Szybko.
Polimy się. No cicho! No koleś, nie mogę go zestrzelić! O, zabity chyba. No i zdechłem.
Ło.
Ale dobrze było.
Ale byliśmy jak Rudy sto dwa, nie?
Dosłownie.
Tylko nam szarika Krzysia brakowało. <laughs>
<laughs> Ty, czekamy znowu na czołg.
<laughs>
No, nie wiem, dawaj na Rubyku się od-, odnawia i gramy.
No, dawajcie.
Szkoda czasu.
Ale z czołgiem było fajnie.
<clears throat> No, fajnie, fajnie było.
Jeepek u góry, powtarzam, jeepek u góry.
Gdzie?
Tutaj, gdzie biegnę.
Po której mańce? Aha, tam.
O Jezu, nie wejdę tutaj.
Ja tu spróbuję coś ogarnąć. Póki co nie widzę ani jednego kotka.
Patrz tam na wprost, gdzie...
O, cicho! Skubańczyk uciekł.
Alloc, jaki ty masz ping? Aż dziewięć.
I tak całe życie.
<laughs> Ja mam sześćdziesiąt osiem.
Ty, no ten mój, ten mój pistolecik to się kurde nadaje na mydło co najwyżej.
Ja mam dziewiętnaście.
<laughs> Wow. Ale by mnie czołgiem przejechali.
Widziałem to. Bieg, jestem, jestem za tobą, Rubik.
A no ja... Wiem, widzę, widzę.
Kurde, no nie wierzę, że mi tak uciekają, ty!
Alloc, idziemy tam do ciebie z pomocą.
Ty gdzie ty żeś się zespawnował?
No w dobrym
Pa.
Nie wiem, tam mnie, tam mnie wyrzuciło, a ja się na was yy, zrespawnowałem.
miejscu, ale oni...
No to trochę sobie pobiegamy. Ej, może...
No, trzysta metrów.
No nie! Czemu mi rozwalili kryjówkę?
Ej, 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 Rubik, stój tu, stój tu, czekaj na mnie, poczekaj, poczekaj chwilę.
No.
Nie, nie, nie biegnij, tylko po prostu poczekaj na mnie. Y... Już zaraz będę. Już, ej, momento, por favor, piccolo problemo.
Wyłącz się jeszcze raz.
Duszek, masz dwieście sześćdziesiąt pingu.
Ła, coś mi zdjęło.
Nie, ja mam osiemnaście.
Kurde, no co to było?
No, już teraz masz osiemnaście, ale, ale było tyle.
No nie, z rewolwera mi zdjął.
Co tam wziąłeś za samochód?
O, jaka taksówka.
Ano.
No to śmigam do ciebie.
Pod, pod sam dom.
Skakuj.
No i co mi trąbisz?
<laughs>
Jedź, bo mam karabin.
A ja stąd nie mogę strzelać. O nie.
No ale jesteś pasażerem. Gdzie pana zawieźć?
No jedź, jedź.
No, na pole walki.
No dead śmigaj, bo tam coś przejęli, nie?
No.
W prawo, chłopie, w prawo!
Te płomienie, gościu. Gościu ty mój.
<laughs>
I ci powiem, jedź tam, gdzie byliśmy wtedy za tą ciężarówkę, tak jakby.
Zajebisty widziałeś strój. No, nie za to.
No gdzie ty jedziesz?
Co za łeb.
No do góry! Gdzie ty tu szyk?
Tutaj przejmujemy D.
Aha, tu jest D, no dobra.
Ojej.
A wyjdę tutaj ubezpieczać trochę.
A kto będzie jechał?
Jezus Maria, tam jest gościu.
Jednego zabiłem. No ty! Nie mów, że nie zdechłeś.
Ty, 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 wychodzić z samochodu szybko! C cztery.
Właśnie widzę, że tu się coś stało.
No kurde! Już coś zdjęło.
Strzelają skądś.
Miałem gościa już zaraz celować w niego, a to mnie za wupy ściągnął, no.
<laughs>
Pany, jeszcze raz jedziemy.
Bezczelny typ.
Spawnować na mnie, pany.
Jasne.
Już!
Się robi.
Widziałeś tam ten czołg?
Co oni tym czołgiem? No. Co on tworzy?
Jezu, jaki kurz.
Zespełniłeś, Rubek?
Aha!
Zespełniłeś?
Co?
No pytam się Krzycha, czy zespełnił już na nas.
Tak jest.
Jestem, już siedzę. Popatrz w prawo.
Znaczy ja jestem działonowym, to nie widzę nikogo.
Ha. Nie, bo tu widać, jakbyś siedział na dole jakby. Za, za, za duszkiem.
Nie, nie, ja jestem na górze.
Tutaj. O! <laughs>
No mu się nie, nie udało mu się. No co to do nas szylo?
A ja, a to ten.
Ej, tu jest jeszcze jeden!
O kurde. Co to było?
Ty no. Duszek, ty nie ten karabin reperujesz.
Ja nic nie reparowałem.
Co za cioty tu są? Oła.
Trzymaj się tam, ten, trzymaj się tam. Ja zaraz się spełnię.
No oni tu rozwalili nam te jeepy.
<clears throat> Jedziemy dalej. A nie, dobra, to nasz.
No dalej biegnij!
No. No, z tyłu, uwaga.
Nie zdążę. No kurde, nie zdążyłem się odwrócić. Aj, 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 aj.
Jeszcze się, się położył za mną i już w ogóle go nie było widać.
W ogóle mam tam jakieś fragi?
Wow, wow, wow.
Uwaga, z tyłu, Duszek. Dwóch.
Gdzie? Aha.
A, zabił mnie ty, myślałem, że to nasz.
Z tyłu.
jedenaście fragów.
Ty no. Gościu był przede mną. Widziałem gościa przede mną. Strzelam z migu.
Nie.
Żadnego fraga.
Ja się obudziłem na gościu, nie? Także wiesz. Można powiedzieć, że czuł, czuł kurde pieczenie w odbycie i ciepły oddech na plecach mój, nie?
Aj.
<laughs>
Dawajcie do samochodu, teraz ja prowadzę.
Ja jestem na D.
Ja już.
Jak na D?
Ale no już wchodzę do ciebie.
Możesz się zrespić na mnie, no.
O. O, już jestem.
Nie widzę. Jesteś za mną? Oła! Boże, gdzie ja jadę?
No, w samochodzie siedzę.
No dobra, dobra, już.
Dobra, pany, wygrywamy to.
Jak coś tam mi godę, jak kogoś zauważysz.
No dobra.
Chociaż tutaj nikogo chyba nie będzie.
Nie, tutaj to nie, dopiero tam po drugiej, w moście. O!
Jest, wygraliśmy.
O.
Pięknie, akurat odcineczek wyszedł na to, nie? Zespół wygrał, no wiadomo, przecież z Allokiem na czele to jak to No
To był moździerz.
No.
moździerz, nawet nie trzeba było używać moździerza.
No. <laughs>
Dobra.
No, czyżbym awansował? Nie, chyba nie.
Ja chyba też awansuję właśnie.
Nie, co ty, mi punktów dużo brak. O, czujnik U S G, U G, U G S.
O, od
U S G.
U S G. <laughs>
Hmm. Trochę punktów zbiorę, ale nie aż tyle, co bym chciał.
I teraz każdy powie, ile punktów zebrał.
O, już nie pamiętam. <laughs>
cztery dziewięćset, a ty? Nie, cztery trzysta.
dziewięć tysięcy siedemset osiemdziesiąt dziewięć.
No i tu ci w dupę, kurde. Dobra, żegnamy się pozytywnym akcentem. Do następnego, trzymajcie się, cześć.
Cześć.
Cześć.